Siemanko wszystkim, witajcie w podsumowaniu C W L-ki za grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Także czas, y, zacząć. C W L-ka dobiegła końca, mamy za nami już dzień siódmy, mm, także zrobimy sobie i podsumowanie dnia siódmego i takie powiedzmy ogólne podsumowanie całej C W L-ki. Nie powinno to zająć jakoś stricte więcej czasu, także nie przedłużając, zaczniemy sobie od standardowo najgorszego, w cudzysłowie, C W L. Mianowicie, jak to w ogóle wszystko tutaj wyglądało. No, z uwagi na przesunięcie czasowe musieliśmy czekać dodatkowy jeden dzień, żeby tutaj ta wojna się skończyła. Natomiast jak widzicie, standardowo skończyła się porażką. Mm, wiele ataków tutaj widzę nieoddanych, czyli mój znajomy nawet już nie oddawał ataków i ja też, przyznam szczerze, nie oddałem jednego ataku, czyli miałem tylko z sześciu kont, y, oddane ataki. Mm, powód prosty, zapomniałem w sumie, że tu już, y, jeszcze mi został ostatni dzień i zdążyłem wstawić trzech herosów na jednym koncie i stwierdziłem, że po prostu już to nie ma sensu, bo i tak gwiazdki swoje zrobiłem, a nie zmieni to raczej wyniku wojny, więc, yy, więc po prostu no, olałem ten jeden atak, brzydko mówiąc. Natomiast tak, jeżeli chodzi o te moje ataki, no to standardowo dół zrobił wszystko na dwie gwiazdki, mm, zgodnie z planem, no bo i tak więcej wiadomo się nie wyciągło z tych moich raszy. Mm, tutaj T H piętnaście na siedemnaście zrobiła, y, dwie gwiazdki. Pomyliłem w ogóle armię, bo miałem atakować, y, tymi smokami, a zaatakowałem Super Yeti z blimpem, więc to totalnie nie wyszło, no ale udało się chociaż wyratować dwie gwiazdki. Mm, no i tutaj też zrobiłem dwie gwiazdki w ostatnim ataku. Y, też całkowicie mi to jakoś nie siadło, przyznam szczerze, ten ostatni dzień już miałem taki, no trochę na odczepkę, nie ukrywam tego, no wiedząc jaki jest i tak wynik, wiedząc, że i tak swoje tu zrobiłem, po prostu oddałem ataki, można powiedzieć, dla zasady, yy, więc tu ten wynik, no mówię, nie był jakiś taki istotny, po prostu taka, nazwijmy to, wojna do zapomnienia, zresztą jak wszystkie poprzednie, mówię, to i tak było C W L takie puszczone trochę tylko po to, żeby te konta nie stały jakoś w miejscu, żeby coś tam medale zarobiły, bardziej pod kątem właśnie mojego znajomego niż mnie samego, bo ja go, ja go po prostu wspomogłem, a mi tutaj kompletnie nie zależało. No i jak widzicie, efekt widać na załączonym obrazku, czyli spadek z ostatniego miejsca. To było pewne, najmniej w ogóle gwiazdek, najmniej procentów, ale nas to jakby nie rusza. I tak fajnie, że udało się zrobić te ponad tam dwieście chyba, tak, prawie dwieście czterdzieści medali. Trzeba jakieś tam bonusy rozdać, ktoś tam może sobie pewnie zgarnie. Dwa bonusy są tylko do rozdania, bo przegraliśmy wszystkie wojny, a za ostatnie miejsce w Krystalu są tylko dwa bonusy, więc pewnie jakieś tam konta sobie to mm, dostaną. To ja już w to nie wnikam, mi nawet na tych bonusach nie zależy i tak fajnie, że zarobiłem cokolwiek. Więc tu jest jakby koniec, możemy sobie przejść do następnej mm, wojny, do Akademii, głównego klanu, gdzie siedziałem głównym kontem, czyli do Polskiej Kropli, no, o ile dobrze pamiętam nazwę. Tutaj biliśmy się w Krystalu.
dwójeczce, awansowaliśmy do jedyneczki, tak jak widać, pewna wygrana w grupie. Zresztą to się powtarzało od no, w zasadzie kilku wojen. Ci, którzy śledzili to na bieżąco na streamach, no to doskonale wiedzieli, jak to będzie wyglądać. Fajne nawet przetasowanie na drugim miejscu widzę, bo mm, aktualnie drugi klan, czyli Family Guys, był czwarty przed ostatnią wojną i fajnie wskoczyli. No udało się tutaj chłopakom rzutem powiedzmy na taśmę wyrwać ten awans. Także spoko, też graty. No i teraz tak, jeżeli chodzi o mnie, no to pierwsze dwa miejsca okupują pierwsze dwa moje konta, po dwadzieścia jeden gwiazdek. Na siódmym miejscu moje kolejne trzecie konto, dwadzieścia gwiazdek, jedna pomyłka tu się wydarzyła, no ale i tak na oddanych dwadzieścia jeden ataków mieliśmy jedną pomyłkę, więc bardzo dobry wynik tutaj. Ale też siłą rzeczy wiadomo, że ci przeciwnicy nie byli jacyś tacy super mocni, choć nie ukrywam, że na niektórych dniach wojny zdarzały się po prostu mega dobre wioski, no bo jednak chociażby tutaj na tej wojnie, no T H osiemnaście są na samej górze, więc to nie są przypadkowe powiedzmy konta, ani jakieś takie mega mocno zraszowane. Zaczniemy sobie po prostu od dołu, od najsłabszego konta, tu wiadomo, że atakujemy zawsze też słabe, mm, słabe wioski. Co zapomniałem, bałem się o wynik mimo wszystko tego ataku, bo zapomniałem użyć potki na wojsko. Miałem potkę na herosów, ale nie potkę na wojsko. Przez to wystraszyłem się na początku ataku i stwierdziłem, że pewnie tego nie zrobię, pomimo tego, że ta wioska jest słabsza, ale jednak jakimś tam powiedzmy cudem dowiozłem te trzy gwiazdki. Fajnie, że pomimo tego, że atakowałem też niby T H siedemnaście zraszowaną, chociaż w o wiele lepszym stanie niż moje to konto, no to udało się zrobić te trzy gwiazdki, więc kamień z serca spadł. No, aczkolwiek nie powiem, ciepło się zrobiło, jak zacząłem atakować i nagle patrzę, mówię, coś to wojsko ma takie dziwne levele niskie, ja tu jednak nie wziąłem pod uwagę tego, że trzeba niestety użyć potki. Przyzwyczaiłem się po prostu do atakowania z mocniejszych kont, bo atakowałem najpierw w głównym klanie, więc tam potek nie musiałem używać, no i potem jakoś to tak poszło. Natomiast tak, jeżeli chodzi o dwa pierwsze miejsca, no to tu standardowo układ widzę nawet z dziurami był. No więc taka T H osiemnaście, nie osiemnaście. Jeżeli chodzi o siłę samego T H, no to jest ona sensowna, tylko ułożenie wioski było totalnie do dupy, że tak brzydko się wyrażę. No i tu musiało się wydarzyć to, co się wydarzyło, czyli też pewne spalenie bez większych problemów i tylko potwierdzenie jakby tej mojej dyspozycji tutaj w tym klanie i przyniesienie pewnego wyniku w postaci właśnie trzech gwiazdek. Natomiast ostatnie konto, tu już było trochę lepiej, chociaż też ta wioska taka mocno ściśnięta, można to było lepiej rozegrać, jeżeli chodzi o ułożenie, zwłaszcza że Fire Spittery mocno w narożnikach jakby ułożone tak na, na widoku, na pierwszy ogień strzał do ściągnięcia, więc to też nie pomogło. No i tutaj też z pewnym zapasem wioska zrobiona. Nawet tutaj tych totemów zostało.
Więc na spokojnie. Przyniesione trzy gwiazdki. Wojna znowu pewna wygrana. Nic, tylko się cieszyć. W ogóle nawet nie wiem, jakim rezultatem się to zakończyło. siedemdziesiąt cztery do czterdziestu siedmiu, czyli kolejna wojna powyżej siedemdziesięciu gwiazdek. Bardzo ładna średnia. Szkoda, że nie udało się więcej tutaj wycisnąć, bo widzę, że jakiś atak tu był nieoddany. Na przykład na piątkę tu zrobiona tylko jedna gwiazdka. No wiadomo, no to jest akademia, no nie będę tutaj chłopaków jakoś męczył, zwłaszcza że to ja przyszedłem na gościnne występy, ale uważam, że można było, wiadomo, jeszcze nawet trochę lepiej to wyciągnąć. Natomiast pewny awans zrobiony, to jest najważniejsze, niech się chłopaki cieszą. Ja też jestem zadowolony ze swojego zarobku medalowego. Ile zarobiliśmy? No dwieście czterdzieści cztery medale, czyli nawet, nie, o pięć medali w sumie więcej niż w tym poprzednim klanie. No ale wiadomo, to jest Krystal dwa, nie Krystal jeden. To jest trochę inaczej. No i przechodzimy do ostatniej C W L-ki, na, na, do ostatniego klanu. I teraz tak, jak tu wygląda sytuacja? Sytuacja dosyć prosta. Awans do Mastera dwa, ostatnia wojna wygrana, pewne pierwsze miejsce. Tak się prezentuje tabela. Rozstrzał niesamowity, zwłaszcza pomiędzy pierwszym a ostatnim miejscem jest mega duża przewaga gwiazdek, więc widać wyraźnie, kto był o wiele słabszy. Pierwsze trzy miejsca, bym powiedział, troszkę bardziej wyrównane, aczkolwiek i tak odskoczyliśmy drugiemu klanu o pięćdziesiąt gwiazdek, no ale samo to, że wygraliśmy wszystkie wojny, no to już spowodowało dodatkowe siedemdziesiąt gwiazdek, czyli tak naprawdę nasze ataki były wycenione na dwieście osiemdziesiąt dziewięć, co by nam dawało na to mam trzecie miejsce, no ale wiadomo, że wygrane też dawały dodatkowe gwiazdki, więc te przesunięcia takie były, a nie inne. Jeżeli chodzi o moje ataki, no to tutaj na koniec udało się zrobić nam dwa razy trzy gwiazdki. Oczywiście sobie to prześledzimy, zobaczymy. Tutaj ta wioska wbrew pozorom myślałem, że będzie cięższa, ale się okazało, że nie była aż tak trudna, chociaż zawierała, zawierała kilka pułapek, na które warto po prostu zwrócić uwagę. Trzeba było troszkę lepiej przypilnować czempionki, troszkę też bardziej zwrócić uwagę na okolice T H, no ale wiadomo, no to są takie niuanse, gdzie przy tej strategii zawsze są istotne, ważne, trzeba sprawdzić położenie, także Multi Inferno, wiadomo, no tutaj nie będę was jakby tego uczył, bo jest też oczywiście poradnik odnośnie tej strategii, gdzie zachęcam do obejrzenia. No i tutaj pierwsza wioska, nawet bym chyba powiedział, że łatwiejsza niż ten numer cztery, przynajmniej pod kątem ustawienia jest troszeczkę bardziej szersza, łatwiej dostępne, te budynki defensywne, tak, fire spittery nie są aż takie przeszkadzające. Tutaj oczywiście środek jest wypełniony tym Multi Inferno, natomiast jak się zaspami odpowiednio tym totem spellem, no to sami widzicie, że ten środek już taki przeszkadzająco, irytujący nie był, co pozwoliło mi się przetoczyć przez tą wioskę jak walec i ostatecznie ją spalić.
Jeżeli chodzi o moje wyniki, bo klanowe już widzicie, no to tutaj troszkę gorzej, mianowicie ósme miejsce, moje pierwsze konto dwadzieścia na dwadzieścia jeden gwiazdek i dwunaste, w zasadzie trzynaste można powiedzieć miejsce moje, czyli dziewiętnaście na dwadzieścia jeden z głównego konta, czyli klątwa nadal trwa, nie udało się zrobić dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, przydarzyły się dwie wpadki, chociaż wynik i tak uważam, wiadomo, nie najgorszy, ale zwróćcie uwagę, że cały klan tak naprawdę świetnie zagrał. No i to powoduje, że właśnie możemy liczyć na awans, mamy dobre wyniki i tak dalej. Jednak średnia około czterdziestu gwiazdek na wojnę to jest bardzo dużo w takim masterze i to gwarantuje awans. Natomiast trzeba brać pod uwagę, że wiadomo, jak się jest wyżej, no to ta średnia może wzrastać. W masterze ona wychodzi około czterdziestu gwiazdek, więc teraz awansując do mastera dwa, zachowując podobną jakość ataków, powinniśmy też się bić o awans, przynajmniej chłopaki powinni, bo nie wiem, czy z nimi będę na następne C W L, prawdopodobnie nie. Także co tu dużo dyskutować. Sami widzicie, jak to wygląda. Zarobek medali tutaj trzysta dziesięć w tej lidze dla poszczególnych kont, więc też nie mało. Na bonusy też nawet nie liczę, bo zawsze uważam, że jeżeli przychodzę do kogoś w gościnę, no to przede wszystkim pierwszeństwo mają stali klanowicze, tak, stali bywalcy tego klanu, a jeżeli lider stwierdzi, że nie wiem, mój wkład był tak gigantyczny, że zasługuje na jakiś bonus, no to mi go przyzna, ale to zostawiam w jego ręce. Ja mówię, ja się i tak cieszę, że mogłem cokolwiek zarobić i mogłem przede wszystkim pomóc. No i ślicznie dziękuję za gościnę klanowi Polska Husaria, jak i jego akademii, czyli Polska Kropla A K. No i co? To tyle z mojej strony. Widzieliście całe trzy C W L-ki, jak to się wszystko pokończyło, z jakim wynikiem i indywidualnym, i grupowym, klanowym. Dajcie znać, co sądzicie, dajcie też znać, jak wam poszło ostatecznie, czy były awanse, spadki, ile zarobiliście, ile gwiazdek zrobiliście, na co liczyliście, czy udało się spełnić wasze, wasze założenia. A tymczasem się z wami żegnam. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. Jeżeli się spodobało, łapa w górę. Przypominam o wbijaniu na Discorda. Tam tworzymy fajną społeczność i też przypominam na końcu o zadawaniu pytań cały czas w temacie mojego Q and A specjalowego za cztery tysiące subów. Jest odpowiedni post na Instagramie, czy post w karcie ze społecznością na YouTubie, na moim kanale, lub też kanał odpowiedni na Discordzie utworzony, więc zadawajcie pytania, gdzie Wam jest po prostu łatwiej. Zbierzemy tego jak najwięcej, żeby mógł ten materiał jak najszybciej powstać, no ale wiadomo, to zależy od Waszej częstotliwości, więc do tego gorąco zapraszam i zachęcam. Tyle ode mnie jeszcze raz, dzięki wielkie, pozdro, trzymajcie się i na razie, do zobaczyska.